Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiejszej niedzieli witam Was bardzo mile, bardzo serdecznie z wnętrza naszej parafialnej świątyni, czyli Kościoła Świętego Franciszka w Ostrołęce, z tego klęcznika, klęcznika kapłańskiego, miejsca, gdzie my kapłani modlimy się, czy też prowadzimy nabożeństwa. To jest właśnie miejsce modlitwy. A dlaczego dzisiaj z tego miejsca do Was mówię? Bo tematem dzisiejszego rozważania jest nic innego jak modlitwa, jak ta ważna dziedzina naszego chrześcijańskiego życia i kapłańskiego, ale i świeckiego, ogólnie kapłańskiego. Dziś zastanowimy się nad naszą intencją modlitwy i jakością modlitwy oraz to, co jest najważniejsze, na kim skupiamy się podczas modlitwy. A wszystko to zbudujemy na fundamencie przypowieści z dzisiejszej Ewangelii. Więc zapraszam, abyśmy zapoznali się z fragmentem dzisiejszej Ewangelii i po krótkiej przerwie zapraszam ponownie do spotkania ze mną. I wracamy po przerwie. Mam nadzieję, że zapoznaliście się z dzisiejszą perykopą Ewangelii przygotowaną na dzisiejszą uroczystość niedzielną. Jeżeli tak, to jesteście w stanie zauważyć, że Chrystus, tak jak często, tak i dzisiaj posługuje się przykładem, posługuje się przypowieścią. I na początku chciałbym, abyśmy postawili siebie tak oczyma wyobraźni, postawili siebie w gronie słuchaczy Chrystusa, w gronie właśnie tych osób, które przyszły, aby Bóg ich czegoś nauczył, aby Bóg dał im wskazówki na lepsze życie, na bliskość z Panem Bogiem i na lepszą relację z drugim człowiekiem. Dlatego właśnie dziś Bóg uczy ciebie. Bóg mówi właśnie do ciebie, do twojego serca, do twojego umysłu. I tak chce, abyś przeczytał dzisiejszy fragment Pisma Świętego. Więc, moi drodzy, zaczynamy. Czego Bóg dzisiaj nas uczy?
Czym posługuje się w przypowieści? W przypowieści posługuje się dwoma osobami, dwoma panami, którzy przyszli na modlitwę, bo chce właśnie wytłumaczyć nam, jak powinna wyglądać nasza dobra chrześcijańska modlitwa, modlitwa, która przynosi nam owoce, która rozwija nas i wpływa na to, że jesteśmy bliżej Boga i drugiego człowieka. Modlitwa, która nas ubogaca i która nas wzmacnia, która nas przemienia. I właśnie Chrystus posłużył się dwoma postaciami. Pierwszą postacią jest faryzeusz. Faryzeusz to człowiek uważany za czasów Jezusa 2000 lat temu za człowieka wzór, za człowieka, który swoim postępowaniem, swoimi wyborami uważany był za tego, który spełnia wszelkie takie normy i wszelkie zasady prawa Bożego. Ale czy na pewno tak było? No właśnie, Chrystus bardzo często posługiwał się przykładem faryzeuszy, by powiedzieć, że no, nie jest to dokładnie tak, jak my ludzie sobie myślimy i patrzymy. Otóż faryzeusz w dzisiejszej Ewangelii to człowiek, który przyszedł na modlitwę, przyszedł do kościoła, który oczywiście modlił się, ale Bóg pokazał, jak jego modlitwa wygląda. On był skupiony na sobie, na swoich sukcesach, na swoich myślach, na swoich przeżyciach. I najpierw dziękował. Dziękuję Ci, Boże, że nie jestem zdziercą, oszustem, kłamcą, że ja nie jestem taki, taki, ciągle ja, ja, ja. Skupiona modlitwa na sobie. Mało tego, faryzeusz nie skupił się tylko na sobie, nie zatrzymał się tylko na sobie, ale też palcem pokazał na drugiego człowieka. Na człowieka, który w oczach faryzeusza był grzesznikiem, był gorszym człowiekiem i właśnie zaczął dziękować. Panie Boże, dziękuję, że nie jestem jak ten, zdzierca, oszust, kłamca, grzesznik. I znowu ja, ja i ja, że ja nie jestem taki, taki czy taki. Moi drodzy, Chrystus od razu w Ewangelii przechodzi na charakterystykę tego drugiego człowieka. I właśnie ten drugi człowiek, inaczej niż faryzeusz, on na modlitwie skupiał się nie na sobie, ale na Bogu. I mówił: Panie Boże, przebacz mi.
Panie Boże, spójrz na mnie, grzesznika, w swoim właśnie miłosierdziu, w swojej łasce. Daj łaskę, bo jesteś miłosierny. Była skupiona ta modlitwa na Chrystusie, akcent był postawiony na Chrystusa. I właśnie Chrystus, kończąc tę dzisiejszą przypowieść, powiedział mądre słowa, klucz do zrozumienia dzisiejszej nauki Chrystusa. Ten drugi odszedł wysłuchany. Ten drugi odszedł usprawiedliwiony. Ta modlitwa tego drugiego w oczach faryzeusza, grzesznika i oszusta, modlitwa była milsza Panu Bogu. Jeszcze raz to powtórzę. Dlaczego? Dlatego, że ten grzesznik skupiał się na Bogu, że przyszedł do kościoła, przyszedł pochwalić Boga, przyszedł uwielbić Boga, przyszedł spotkać się z Bogiem. A faryzeusz? Faryzeusz przyszedł do kościoła spotkać się ze sobą, zaopiekować się swoimi trudnościami, problemami, czy też sukcesami w życiu, ale ciągle swoimi. I dzisiaj właśnie Chrystus pyta się ciebie, jak wygląda twoja modlitwa, na kim jest skupiona twoja modlitwa, kiedy ty przychodzisz do kościoła, czy wtedy, kiedy tobie jest coś potrzebne, czy wtedy, kiedy ty uważasz, że ty masz chęć i ciągle ty, ty i ty, czy przychodzisz dla Boga, przychodzę, bo dziś jest niedziela, dziś Jezus Chrystus chce spotkać się ze mną, ze swoim dzieckiem, więc przychodzę do Chrystusa, przychodzę spotkać się z Bogiem, przychodzę podziękować Mu za Jego dzieło zbawienia, przychodzę połączyć się z Chrystusem w Komunii Świętej. Więc, moi drodzy, dziś jest niedziela, w której powinniśmy spojrzeć na swoją modlitwę, na akcent, jaki kładziemy w tej modlitwie, ale też na intencję, z jaką się modlimy. Dlatego właśnie życzę Wam, życzę też sobie, abyśmy zawsze, wszyscy na modlitwie skupiali się na Panu Bogu, na miłości do Boga, na tym, jaki jest Bóg. I przez to zawsze byli wysłuchani, przez to zawsze cieszyli się Bożą łaską, bo prawdziwym Bogiem chrześcijanina nie jesteśmy my, Ale Bogiem jest właśnie trójjedyny Bóg, Ojciec, Syn Boży i Duch Święty. I to na Nim powinny być skupione oczy i umysł nas, chrześcijan, na modlitwie. Niech właśnie na tą piękną modlitwę Bóg nam błogosławi. Pan z wami i z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen.